Gwiezdne dziecko to jest co prawda siódmy album wydany w komiksowej serii Thorgal Aegirsson, ale ja, wracając po raz kolejny do tej serii, nawiasem mówiąc mojej ulubionej, lubię go czytać jako część pierwszą, bo chronologicznie od niego tak naprawdę powinna zaczynać się fabuła całej serii. Tomik ten zawiera trzy historie. Trzy historie, które mówią nam o początkach, o młodości głównego bohatera, o tym, skąd się w ogóle wziął w całej tej historii. W pierwszym opowiadaniu obserwujemy wracających ze swojej wyprawy wikingów, dla których ta wyprawa okazała się klęską. Wracała zaledwie garstka z tych, którzy wyruszyli i do tego jeszcze w tej drodze powrotnej musieli się zmagać z potężnym sztormem, który odczytywali wręcz jako nadnaturalny, jako gniew boski. Jedynym sposobem, aby ten boski gniew udobruchać, według czarownika znajdującego się również na pokładzie Drakkaru, było złożenie ludzkiej ofiary. A na tę ofiarę mieli wybrać najznamienitszego z wojowników, ich wodza Leifa Haraldssona. Szczęśliwie do egzekucji nie doszło, bo jeden z wikingów zauważył jakieś dziwne światło, które pojawiło się w tej mgle, w tym sztormie. Postanowili popłynąć w kierunku tego światła, uznając, że jest to znak od bogów. Rzeczywiście wypłynęli na spokojne wody, co więcej, wypłynęli na terytorium swojej ziemi ojczystej, a to tajemnicze światełko okazało się lampą zamontowaną na dziwnej metalowej tratwie, kapsule, w której w środku znaleźli płaczące niemowlę. Niemowlę, które ocalony z tej egzekucji Leif Haraldsson postanowił zaadoptować i które nazwał mianem Thorgala Aegirssona. Druga z przedstawionych tu historii będzie już dotyczyła Thorgala nieco starszego, takiego 6-7-letniego, który wplącze się w zupełnie fantastyczną historię. Na jego drodze stanie bowiem krasnal Thiazi, krasnal, który wyruszy do świata ludzi w poszukiwaniu metalu, który nie istniał. Tutaj szczegółów Wam nie będę zdradzać, powiem tylko, że Thiazi przez prawie 1000 lat poszukiwał tego metalu i znalazł go w formie wisiorka właśnie na szyi Thorgala.
Bez wdawania się w szczegóły powiem Wam tylko, że Thorgal oczywiście pomógł mu w zdobyciu tego elementu, co więcej postanowił też towarzyszyć mu w drodze powrotnej właśnie do krainy krasnoludów, gdzie czyhało na nich całe mnóstwo niebezpieczeństw, od wielkiego krwiożerczego olbrzyma, po latające i plujące ogniem wężo wampiry. No i wreszcie też czekało ich ostateczne starcie z tym potężnym wężem, który strzegł wejścia do krainy krasnoludów. Natomiast ostatnia z historii będzie dotyczyła Thorgala już kilkunastoletniego chłopaka, który będzie zmagał się cały czas z kwestią tego swojego pochodzenia. On co prawda dobrze się czuje w tej wiosce wikingów, dobrze się czuje pod opieką wodza Leifa Haraldsona, ale jednak przez swoich rówieśników i przez swoich pobratymców traktowany jest jako bękart, jako ktoś niewiadomego pochodzenia. Postanawia więc za radą czarowników wyruszyć do krainy, w której mają przebywać bogowie, aby tam spróbować dowiedzieć się, poznać, jaka jest jego historia. Okaże się, że ta jego metalowa tratwa, ta jego kapsuła ratunkowa rzeczywiście była niejako boskiego pochodzenia, spadła z gwiazd, a sam Thorgal jest potomkiem ludzi, co prawda, ale ludzi pochodzących ze znacznie bardziej technologicznie awansowanej cywilizacji, cywilizacji, która wiele tysięcy lat wcześniej opuściła Ziemię po pewnym kataklizmie i teraz postanowiła na tę Ziemię wrócić. Jak już wspomniałam, to jest moja ulubiona seria komiksowa, seria, która tak naprawdę ma już miano kultowej, legendarnej, która kontynuowana jest do dziś i która nie jeden jeszcze raz pojawi się w naszym komiksowie. Ja mogę tylko ze swojej strony serdecznie Wam tę serię polecić. Kto już ją zna, chętnie do niej wraca. Kto zaś jeszcze nie zna Thorgala Aegirsona, to z całego serca polecam, aby rozpoczął przygodę z tym gwiezdnym dzieckiem, bo to naprawdę świetnie napisana opowieść, fabularnie świetna, graficznie świetna i zdecydowanie warta poznania. Polecam. W albumie Straszna Wyspa z najnowszego komiksowego cyklu o przygodach Myszki Miki, główny bohater wraz z przyjaciółmi ponownie będzie musiał wcielić się w rolę detektywa. Ale tym razem nie będzie zajmował się jakimiś złodziejaszkami, jakimiś drobnymi przestępcami. Będzie zaangażowany w poszukiwanie badacza obieży świata, odkrywcy Lorda Pepperminta. Miki zostanie wezwany przez żonę Lorda Pepperminta, zaniepokojoną przedłużającą się nieobecnością męża. Po tym jak mąż poinformował ją listownie o podjęciu wyprawy na pewną tajemniczą wyspę, Ślad po nim się urwał. Nie dostała już żadnej wiadomości, nie miała pojęcia, co się z Lordem Peppermintem może dziać. Podejrzewała oczywiście najgorsze, że albo coś się stało w czasie rejsu, może doszło do jakiejś katastrofy morskiej, albo na tej tajemniczej wyspie doszło do jakiejś tragedii. Postanowiła więc poprosić Mikiego o pomoc. Rzecz jasna, myszka Miki wraz z przyjaciółmi oczywiście będą chcieli podjąć się tego zadania, ale nie będzie to sprawa łatwa. Przede wszystkim trzeba będzie tę tajemniczą wyspę znaleźć. Lord Peppermint co prawda zostawił jakieś swoje notatki, jakieś stare księgi, z których korzystał przy poszukiwaniu informacji na temat tejże wyspy, no ale kluczowy element, czyli mapa z zaznaczonym miejscem, gdzie owa wyspa się znajduje, niestety została z ksiąg wydarta. Co więcej, przyjaciele natknęli się na informacje o różnego rodzaju niebezpieczeństwach kryjących się na tej wyspie, zresztą niebezpieczeństwach, od których wyspa wzięła swoją nazwę. Niezrażeni jednak tymi przeciwnościami losu, postanowili zrobić wszystko, aby Lorda Pepperminta odnaleźć. Powiem Wam tylko, że udało im się dojść do tego, gdzie owej wyspy szukać. Udało im się zbudować okręt i ostatecznie udało im się na tę tajemniczą, straszną wyspę dotrzeć. Ale to będzie tak naprawdę początek dramatycznych przygód i problemów. Bo po pierwsze okaże się, że przy dobijaniu do brzegów wyspy ich statek roztrzaskał się w drobny mak. Inna rzecz, że wkrótce przekonają się, że ich tropem podąża Czarny Piotruś, którego zamiary z pewnością do dobrych nie należą. No i co najgorsze, owa straszna wyspa rzeczywiście zasłużyła na swoją nazwę. Przyjaciele będą natykać się na kolejne pułapki, na kolejne problemy, na kolejne zagrożenia. Zaatakują ich wściekłe małpy. Zresztą na wyspie właśnie natkną się na wielką, olbrzymią, straszliwą małpę, która będzie zdawała się rządzić tę wyspą. Ale czy trafią wreszcie na trop zaginionego Lorda Pepperminta? Czy odkryją tajemnicę tej strasznej wyspy? No i koniec końców, jak wrócą do domu. Powiem tylko, że ja się osobiście bardzo mile rozczarowałam do tego komiksu, bo sięgając po niego spodziewałam się, że to będzie kolejna powtórka z takich komiksowych serii o myszce Miki, które już znamy, czyli te takie proste rysunki, podstawowe barwy, proste fabularnie historie. No tutaj, jeśli chodzi zwłaszcza o tę stronę graficzną, ona jest po prostu przepiękna. A i sama fabuła, przepełniona humorem, przepełniona właśnie przygodami, będzie odpowiednia nie tylko dla tych najmłodszych czytelników. Serdecznie polecam.
Nana to mangowa seria o dwóch dziewczynach, w zasadzie dwóch młodych kobietach, które łączy wspólne imię, właśnie tytułowe imię Nana. Poza tym dzieli je tak naprawdę wszystko, no większość rzeczy. Różni je charakter, zainteresowania, styl bycia, styl ubierania i tak dalej. Łączy je w zasadzie to, że obie mieszkają na prowincji i obie będą miały złamane serce. Pierwsza Nana, którą poznaje czytelnik, to młodziutka dziewczyna, która wdała się w romans z żonatym mężczyzną. Dziewczyna wie, że to związek bez przyszłości, ale jednak jest w tym mężczyźnie na tyle zakochana, że akceptuje warunki, na jakich się spotykają. Dochodzi jednak do momentu, kiedy jej ukochany decyduje się przeprowadzić do Tokio, no i siłą rzeczy będzie musiał ich związek zakończyć. Dziewczyna jest rzecz jasna załamana, tym bardziej, kiedy jeszcze dowiaduje się, że do Tokio przeprowadza się również jej najlepsza przyjaciółka, która tam dostała się na studia artystyczne. Nana oczywiście początkowo będzie chciała pojechać za nimi do stolicy, ale tutaj najdzie ją refleksja, że sama jeszcze nie skończyła szkoły, jeszcze nie dostała się na studia. Będzie też przecież musiała się jakoś utrzymać, znaleźć pracę. To wszystko póki co przerasta jej siły. Postanowiła więc zostać w swojej rodzinnej miejscowości, tym bardziej, że jej serce długo samotne nie było. Trzeba Wam bowiem wiedzieć, że ta dziewczyna była bardzo kochliwa, tak naprawdę starczyło jej spojrzeć na jakiegoś chłopaka czy mężczyznę i już serce zaczynało bić jej szybciej. Ale wkrótce jej nowy chłopak również zdecyduje się zdawać na studia do Tokio i wkrótce Nana zostanie sama. Ta druga Nana będzie, jak już wspomniałam, zupełnie inna. Ona nie skończy liceum, porzuci szkołę na rzecz muzyki, gra i śpiewa w punkowej kapeli, ceniąc sobie przede wszystkim wolność, niezależność, buntując się, chcąc się muzycznie rozwijać, no i upatrując w tym drogi do swojej przyszłej zawodowej kariery. Jest w szczęśliwym związku z basistą swojego zespołu, Renem, ale i w jej życiu wkrótce nastąpi potężne tąpnięcie. Ren, czyli jej ukochany, dostanie propozycję, no nie do odrzucenia tak naprawdę, propozycję dołączenia do zespołu muzycznego, z którym nawiasem mówiąc kiedyś rywalizowali muzycznie, a który teraz w stolicy będzie wydawał płytę i jest na prostej drodze do osiągnięcia sukcesu.
Ren z jednej strony nie chce zostawić swojej ukochanej, ale no ma poczucie, że taka okazja może się drugi raz nie trafić. Równocześnie Nana, choć zrozpaczona całą tą sytuacją, nie chce być obciążeniem dla swojego ukochanego, nie chce być tym powodem, dla którego zrezygnuje z realizacji swoich marzeń. Pozwala mu odjechać, mając też świadomość, że jest to koniec ich związku, bo na odległość ten związek po prostu nie będzie funkcjonował. Także dwie zupełnie różne dziewczyny, dwa zupełnie różne życia, ale ich ścieżki wkrótce będą się miały przeciąć, bo za jakiś czas obie zdecydują się wyjechać do Tokio. Dziewczyny poznają się w pociągu jadącym do Tokio, w pociągu, który utknie w śnieżycy, więc będą miały dosyć czasu, żeby się nagadać i poznać, a wkrótce zrządzenie losu doprowadzi do tego, że obie wynajmą wspólnie mieszkanie, choć tak naprawdę pozostaną dla siebie obcymi ludźmi. Jaki wpływ na życie obu Nan będzie miało to spotkanie w pociągu? Jak to wpłynie na ich uczucia, na ich rozwój, na ich związki? No to już musicie doczytać sami. To jest oczywiście dopiero pierwsza część całej serii. Tu dopiero wszystko się zacznie. Ja powiem Wam szczerze, no z niecierpliwością sięgnę po tomy kolejne, bo to naprawdę bardzo fajna historia, mimo że no, trącić może trochę banalnością, jest napisana z humorem, ale też sporo tutaj dramaturgii, sporo wzruszenia. Całą historię czyta się bardzo dobrze, jest też narysowana fajną kreską, także seria zdecydowanie warta polecenia. Ja słyszałam o niej generalnie bardzo dużo dobrego i faktycznie to zdanie podzielam. Serdecznie polecam.